Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i w dzisiejszym materiale to będzie ostatnia szansa na trafienie naprawdę fajnego zawodnika Team of the Season z La Liga. Oczywiście można też będzie trafić już pewnie za jakiś czas, za tydzień bodajże, w Totsach Ultimate jeszcze niektórych, ale dziś chcę spróbować, dziś się chcę przekonać, czy uda się, czy to się opłaca. Więc zostawcie pod spodem łapkę w górę i komentarz i pamiętajcie o tym, że w opisie macie link do koszulek i oczywiście do biletów na mecz charytatywny ekipy Fantasy. Zapraszamy bardzo serdecznie, a teraz przejdźmy do materiału. Tak prezentuje się aktualnie mój skład. I tak sobie wbiłem do Ultimate Team i stwierdziłem, dobra, spróbuję. Dlaczego by nie, bo tutaj już nic mi nie zostało ciekawego do zrobienia, to spróbujemy dziś otworzyć sobie paczkę. Oczywiście paczkę, która będzie zawierała też zawodników 94+. I wiecie, co zrobię? Otworzę paczkę za coinsy. Czy to jest mądre? Średnio. Ma 1 200 000 coinsów. W środku, w tej paczce mamy o 99% szansy na Totsa. I to jest gwarantowany zawodnik Team of the Season 94+ z La Liga. Przynajmniej jeden. Co to oznacza? To oznacza, że muszę trafić Mbappé, Yamala lub kogo jeszcze? Rafinie? Któregoś z tych trzech, żeby mi się opłacało otwierać taką paczuchę. Ale jak się bawić, to się bawić. Mamy już czerwiec praktycznie, więc zróbmy to. 425 tysięcy coinsów. Otwieramy paczkę, sprawdzamy i zobaczmy, kto będzie w środku. Paczka numer 1. I zaczniemy od CM. Okej, no to będzie Fede, tak? Fede Valverde 95, ale ktoś tam może być jeszcze lepszy. Fede i pani Lakrar. Fede kosztuje 77 tysięcy. To jest złe. To jest złe, co ja robię w tym momencie. I jeszcze Alvarez. Wszystko albo nic. Wszystko albo nic, drodzy widzowie. Czas w takim razie na paczkę numer 2. Ktoś lepszy niż Fede. Chciałbym overall 96 zobaczyć, bo to już oznaczałoby naprawdę fajny traf. Sprawdzajmy w takim razie, kto to będzie. Trochę jak Rüdiger wygląda i to będzie chyba Rüdiger, no Niemiec, SO, Real Madryt 95, kto z nim się odwróci? Bonmati 96. Bonmati w tym momencie kosztuje, drodzy widzowie, 455 tysięcy. Tylko czy ona w środku pola gdzieś mi się przyda? Obok Gullita zamiast Gravena. Uuu, czekajcie, co to jest? Co to za paczka? 4 tocy w jednej paczce. Rudigera trafiłem już nie wiem po raz który. Jest pani Bonmati, jest Pereira, jest Baena też, którego ostatnio cały czas udało mi się dropić. Szkoda, że to nie jest Putellas, no nie? Gdybym miał wybrać, to wiadomo, że wolałbym Putellas, ale no... Bonmati, czy Bonmati będzie lepsza?
<sighs> Zaraz zobaczymy. Otworzymy jeszcze jedną gwarantowaną paczkę z 93 plus Totsem w tym momencie i to będzie moment, kiedy już przekroczę milion coinsów wydanych na trzy paczki. Trzy paczki, specjalnie dla was, drodzy widzowie, więc otwieram, sprawdzam i zobaczmy, kto tu będzie. Czekajcie, to wygląda jak Gavi w ogóle. Nie, to nie jest Gavi. Liga Portugalska. Nie mam zielonego pojęcia, kto to jest. Ale trafiam oprócz niego Kundę. 94 overall. Kunde też bardzo często wypada. Także, drodzy widzowie, tak to wygląda. Za milion coinsów macie takie paczki i taki drop. Przynajmniej u mnie. Może u was będzie lepiej. No i teraz pytanie, kim grać w środku pola? Jak sobie tak porównamy, no to Graven tak. Pace taki sam, strzały gorsze, podania takie same, dribbling gorszy, defensywa gorsza, fizyczność lepsza o 1. No i teraz porównajmy sobie może playstyle. Ten tutaj przede wszystkim ma dwa fajne defensywne playstyle. Jeśli chodzi o Bonmati, to ona bardziej jest taka do rozgrywania niż do odbierania. Tylko teraz się zastanawiam właśnie, kim bym wolał grać w środku pola. Czy jednak na przykład zagrać sobie Gullitem i Bonmati, czy jednak tym Gravenem. Więc drodzy widzowie, zrobimy to na razie w ten sposób i po prostu porównamy. Pani Bonmati wchodzi do środka. Zobaczymy, jak będzie się spisywać. Zobaczmy w takim razie na skład mojego przeciwnika, jak to będzie śmigało. Yashin na bramce, Sanchez, Gullit, De Jong, Taylor. Dziwny skład, ale ja takich dziwnych składów to zawsze się boję bardziej niż jakby gościu tutaj biegał z Ronaldo, Nazario, Mbappe w Totsie i tak dalej. Dobra, lewa noga Son! Nieważne czy lewa, czy prawa. Nieważne, po długim i siedzi. Ładnie, ładnie tym Taylorem teraz na 1 do 1. Zewniaczka, 13 minuta, będzie się działo w tym meczu, to już widać, że tutaj będą emocje. Tak jest, podanie, podanie, podanie i bramka na 2 do 1, pani Hansen. Akurat z tej piłkarki Barcelony w moim składzie jestem zadowolony w 100%, naprawdę super się nią gra. Zobaczymy, czy druga też dojedzie poziomem. Poziomem na pewno dojeżdża za to Son. 3 do 1. Nie wiem, czy to jest jego druga bramka, czy trzecia. Druga, no bo jedną strzeliła Hansen.
Oj, może jeszcze jedna teraz Son, ale czemu nie z prawej nogi z zewniaka? Tak fajnie by poszło. Spróbujmy to może wrzucić bezpośrednio. Zgrać główką. Albo i nie. Chociaż patrzcie, Son. Zgranie przewrotką. Tak też może być. Dobi, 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 dobi. No, albo czekajcie. Chwila, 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 chwila. Tak jest, udało się to wyklikać. 4-1. Son, dobra, zróbmy sobie zmiany tutaj od razu. Pele przesuniemy klasycznie na bok. Wchodzi kto? Może być tu Williams. Tutaj pani James. Bonmati. A weźmiemy, rzucimy sobie Gravena. Podobno Di Maria też jest fajny, ale na razie jeszcze nie zmieniam. Możemy wpuścić Davisa zamiast Theo Hernandeza i też jest spoko. Takich rzeczy to ja nie rozumiem. Jest 4-1, ziomek gra na czas w Division Rivals. Stary, no jak ja widzę, że nie mam szans, to w Rivalsach sobie wychodzę po prostu i to wszystko. Tak na zachętę jeszcze zrobimy tak o. <laughs> Okularki. Piękna sprawa. A, czyli teraz po prostu odłożył pada już całkowicie. Już nie podaje między obrońcami, ale odłożył pada. Okej, no to poczekajmy na zakończenie tego spotkania i przejdźmy do kolejnych paczek. Myślałem, że w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie jeszcze pik z ikoną, ale niestety skończył mi się foder, a wydałem wszystkie coinsy, jak widzieliście przed chwilą, na paczki. Co było głupotą, już tego nie będę robił po raz kolejny, ale drodzy widzowie, mamy tutaj teraz 85, 86, 87 oraz 88 overall i to muszą być dokładnie te overale, czyli musi być 10 kart 8.5, potem 10 kart 8.6 i tak dalej, żeby to sobie ukończyć, więc to jest takie jeszcze trochę upierdliwe, będę musiał sobie to zrobić. A jeśli chodzi o inne SBC, które chciałbym wykonać, to dzisiaj już chyba nie, chyba czekamy po prostu na to, co się wydarzy w piątek wieczorem i później zobaczymy na weekendzie, co ciekawego uda mi się jeszcze otworzyć, bo tak naprawdę tutaj to już nie ma żadnego SBC, które by mnie interesowało. No wszystko, co było do zrobienia, to już sobie posprawdzaliśmy. Tak samo też w Objective, zrobiliśmy wszystkie turnieje, także wyciągnęliśmy maksa, jeśli chodzi o Totsy La Liga. Czekam na nowy sezon najbardziej, bo i tak tutaj nie mam co robić. Puchar też rozegrany, także no, drodzy Państwo, no więcej tu się już nie da. Ile jeszcze do końca w ogóle zostało? Chyba tydzień, chyba nie ten czwartek, tylko to następny był. Tak, 6 dni jeszcze do końca tego sezonu. Podobno kolejny sezon to ma być Shapeshifter. Zobaczymy, czy to się zgadza. Tak czy inaczej, zagrajmy sobie w takim razie jeszcze jedno spotkanie. Sprawdźmy, czy dalej ten skład będzie tak fajnie śmigał. No 5-1 to dobry wynik. Kto mi tutaj doszedł z ligi hiszpańskiej? No 3 karty, także nawet 4, bo jeszcze bramkarz w trakcie tego eventu był. Oczywiście to nie jest liga hiszpańska. No ale sporo się zmieniło w tym.
Zobaczmy w takim razie, co ciekawego tutaj ma mój przeciwnik. De Gea, oj, 5 pomocników, Kunia z przodu i też Bonmati, tylko czerwona. Uuu, <laughs> Hansen, wow, po prostu wow, tak dobrze gra. Pele z dystansu, ale to był zły strzał. Ja chciałem tak po długim, po okienku. Dziwnie to poszło. Takie mam pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o Bonmati. Fajne ma odbiory. Czuć, że tych odbiorów rzeczywiście jest 90. Oczywiście no to nie będzie taki zawodnik, który wam się przepcha, tak jak Graven czy Gullit, ale za to potrafi naprawdę fajnie rozegrać piłkę i się fajnie z nią zabrać, więc zależy, czego potrzebujecie. Oj, chyba był spalony. Nie było spalonego jednak Son. Aha, strzału też nie było. <laughs> Nieważne, chciałem go minąć, to nie był delay, ja po prostu zepsułem. Dobra, widzę, że Bonmati oraz Hansen w tym meczu muszą strzelać, bo inaczej to się nie uda. Mamy drugi mecz, drugie zwycięstwo jest Rage Quit 2-0 tym razem. Ale nie wiem, czemu to nie chciało wpadać, naprawdę, tej drugiej to nie mogłem wpakować za nic. Na koniec jeszcze zerknijmy sobie na kilka przecieków. Podobno nadchodzi ewolucja, która będzie dawała 99 fizyczności. Jest podawany jako przykład właśnie Ferdinand, jest podawany jako przykład, też tam był chyba Stam, także no to może być mocne. I tutaj mamy też oficjalne karty Cristiano Ronaldo, który będzie miał 4 playstyle, 99 shooting. Oj, to będzie turbo droga karta. No i oczywiście Leo Messi na RW. Takie playstyle też bardzo fajne. 96 shooting, 93 tempa. No nie, no potężne, potężne dwie karty. Z kolejnych rzeczy, które też się pojawią, to oczywiście drużyna zwycięzców Ligi Konferencji, czyli Chelsea. Dajcie znać w ogóle, czy oglądaliście, co sądzicie o tym meczu, co wam się najbardziej podobało, piszcie pod spodem. A w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. No tak wygląda mój skład po totsach La Liga. Jak będzie wyglądał po totsach też tych kolejnych MLS i innych lig z reszty świata. Zobaczymy. Tak czy inaczej. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się. A, sprawdzajcie sobie stories. Fajne rzeczy tam wlatują. Będę nadawał prosto z Monachium. Finał Ligi Mistrzów. Nadciągam. PSG, trzymam kciuki. Oby to się źle nie zestarzało. Elo.